Co zrobić, jeżeli ktoś Cię pokonał, jeżeli ktoś Cię zniszczył, może doprowadził do Twojego zwolnienia z firmy, być może bardzo Cię upokorzył, że jest to nie od ratowania? Otóż jest dobra wiadomość. Na przykładzie Steve'a Jobsa bardzo krótka historia. W 1985 roku został on wyrzucony ze swojej własnej firmy. Nie miał szans walczyć, nie za bardzo wiedział, co robić, założył kolejną firmę Next. Jobs został pokonany praktycznie do zera, został wyrównany z gruntem, ale jak się potem okazuje, Apple kupuje jego kolejną firmę. Razem z tą firmą on dołącza w roli doradcy i swoją rolę traktuje dosyć spokojnie, dosyć po cichu. 11 lat później, po zwolnieniu, tymczasowo zostaje prezesem ze względu na okoliczności i momentalnie, jak tylko dorwał się do władzy, zwalnia połowę zarządu, zamyka, zabija wszystkie nierentowne projekty i wtedy właśnie wypuszcza MacBooka, zmienia cały rynek komputerów, iPoda, wywraca cały rynek muzyczny do góry nogami i ostatecznie wypuszcza iPhone'a, tworząc cały rynek smartfonów, jak również zaczynając rynek aplikacji mobilnych. Było to potworne uderzenie, wykorzystał tą chwilę władzy, na którą czekał kilkanaście lat. Jaka jest z tego nauka? Czasami wycofanie się jest bardzo mądrym, strategicznym posunięciem. I teraz zobacz, my często myślimy, że okej, ktoś wywalił cię z projektu, ktoś wywalił cię z firmy, albo gdzieś cię upokorzył, gdzieś cię po prostu pokonał. Często wydaje nam się, że to jest koniec, ale idąc właśnie za tą historią, jest to czas do przemyślenia wszystkiego i do długoterminowych, strategicznych posunięć. Także nigdy nie zakładaj, że jesteś osobą przegraną, że coś ci się nie udało. To może być kolejny krok, to może być wręcz trampolina do wybicia się jeszcze wyżej. Tak mówi Robert Greene. Na tym polega sztuka poddania się. Daje ci czas i elastyczność do przygotowania miażdżącego przeciwuderzenia. Myśl o tym w ten sposób, myśl o takich dużych porażkach jako trampolinach do wystrzelenia się wiele poziomów wyżej. Możesz często pozorować wycofanie, ale tak naprawdę dajesz sobie chwilę na analizę, jak przygotować, tak jak mówił Robert Greene, miażdżące przeciwuderzenie. Tego Ci życzę, nie łam się, jeżeli coś się stało i widzimy się w następnym odcinku.